Cześć, witam w kolejnym odcinku Horror Thrillera. Dzisiaj mamy kolekcjoner z sześćdziesiątego piątego. Tak jest, film na podstawie powieści, która jest zainspirowana prawdziwą e, sprawą. O co chodzi? E, od razu nie będę tutaj jakoś tak chamsko przedłużać. Chcę po prostu mm, omówić ten film. Film trwa, wam powiem, dwie godziny e, równe, albo tam o minuty brakuje. E, <laughs> Podałem datę, podałem. E, więc e, i ten film miał, z tego co pamiętam, chyba z ponad dziesięć nominacji tam do Oscara, tam choć coś, coś pamiętam, że miał takie coś tam chyba, że tam ponad dziesięć tam właśnie udało im się to tam e, najlepsze tam jakieś e, rzeczy zrobić, więc co trzeba powiedzieć, wow, to jest. O co chodzi? Nasz główny psychopata, no psychopata, no. No w sumie, w sumie no robi zły, złą, złą rzecz, porywa. Więc tak, nasz główny zły człowiek, Freddy, to samotny, nieśmiały, młody mężczyzna, który kupuje dom za wygrane z zakładów bukmacherskich, o to jak dobrze powiedziałem, jest, jest entomologiem, amatorem, ale dobrze wypowiedziałem, nie? Jak na mnie, nieźle. I spędza czas na łapaniu motyli, których ma sporą kolekcję. Dlatego kolekcjoner. No. Jeszcze jest fajny film Kolektor z dwa tysiące dziewiątego i Kolekcjoner z dwa tysiące dwunastego, druga część. Inna w ogóle para kaloszy, bo ten film jest thrillerem, dramatem, a tamten to już jest horror slasher, dość mocno brutalny i chętnie kiedyś dla was obie części omówię, bo to jest mój styl, tamte filmy. Drugi to już w sumie oba są nawet Home Invasion, tylko drugi to taki odwrócony. No. Poezja. <laughs> I ta część w ogóle z kombajnem na klubie. W klubie. Frederick mm, zaczyna się śledzić londyńską studentkę w ogóle mm, i pewnego dnia podąża za nią, po czym wiadomo, uliczka, chloroform na twarz, usypiamy, a ona budzi się potem u niego w takiej w ogóle jakiejś jaskini, grocie, bat jaskinia w ogóle jakaś, która no nie wygląda jakoś źle. Bo właśnie ten film, a może to na koniec przyjdziemy, okej, to podczas tego, jak ja będę mówił o fabule, sami do tego dojdziecie, co jest dla mnie takiego ciekawego w tym filmie. Ciekawego, nietypowego. Właśnie ta nietypowość, ale co tam za nią się kryje. Tak. Więc tak. U piwnicy, których udekorował łóżka, ubrania, tam są w ogóle narzędzia malarskie, w ogóle jakieś tam grzejniki elektryczne i tak dalej. Zakłada, że została porwana dla okupu, wykorzystania, no jakieś takie rzeczy, ale mówi, że, Ona od razu mówi, że tam ona, ona nie jest bogata, on mówi, ja nie chcę w ogóle kasy, nie chcę ciebie wykorzystać, czy tam jakieś inne krzywdy zrobić, nie, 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 nie. I z-, pamiętam dokładnie ten dialog, jak chciałbym, żebyś była moim gościem. I to tak, no, no nie zawsze od jakiegoś porywacza psychopaty tak słyszycie w filmach, no nie? No i wyjaśnia, że jeździł zawsze tym samym autobusem, lata wcześniej z nią i że nadal śledził ją do Londynu, gdy zapis-, zapisała się do szkoły artystycznej, kiedy wyznaje Mirandzie miłość. Uda-, ona udaje zapalo-, zapalenie wyrostka robaczkowego. Nie wiem, naprawdę tak, te, takie aż skomplikowane rzeczy wymyślić, nie, że tam, nie wiem, dupa mi boli od, od srania jakieś, nie wiem, jakieś takie, to od razu, mi to od razu by nie padło do głowy. Więc ona próbuje ucieknąć, ale on ją od razu łapie oczywiście, no bo co to takiego? I on, on mówi, masz cztery tutaj tygodnie, ja cię będę przez nie przytrzymywał w, w tym wyznaczonym okresie. Kiedy, który, jak wierzy, pozwoli jej go poznać. No, Freddy stopniowo pozwala Mirandzie na drobne luksusy. <laughs> W ogóle być przytrzymywanym jeszcze tam w ogóle na takie... A już to jest mocna sprawa. E, takie jak w ogóle. Wychodzenie z piwnicy, by, by zażyć słońca, wiadomo, tam ją właśnie... No i widzimy właśnie scenę, jaką tam na jakiś, nie wiem, czy nie pamiętam, na łańcuchu, czy jednym sznurze ją właśnie przed chałupę wyprowadza. Ta chałupa właśnie podoba mi się, taka właśnie taka stara, starodawna, taka ogromna w ogóle, mnóstwo sekretów. I wam nie powiedziałem, samo to piwnica, ta ona się kryje za meblem, który jest schowany za ścianą. Odkry-, odkrywasz tę szafę, tam na, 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 ten, na książki inne gówna, a tam masz o, wejście, yeah, nieźle, nie? Normalnie Hannibal Lecter, <laughs> Milczenie owiec tamtych czasów. Normalnie studia mi się przypomniała. Właśnie, trzeba jakieś Milczenie owiec omówić. Ile ja jeszcze jej rzeczy mam do omówienia, teraz sobie myślę, dobra, nie, nie zamulajmy. E, też pozwala jej na kąpiele, oczywiście pod nadzorem. E, kiedy agresywnie ją e, <laughs> pieści, mówi, że nie będzie e, się z nim, e, się z nim bić. E, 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 ale, ale mocno teraz e, odleciałem. Podczas jednej kąpieli, o, bo to będzie ciekawe, sąsiad Frediego przybywa do chałupy, by się przedstawić. W rezultacie Freddy klebnuje, klebnuje Mirandę i przywiązuje ją Do rury w łazience, dziewczyna zalewa w ogóle łazienkę, Freddy odwraca jego uwagę, tam twierdząc, że dziewczyna coś tam, coś tam. Potem Freddy wielokrotnie wspominał jed-, o jednym z chłopaków jej, z którym wielokrotnie obserwował jej spotkania towarzyskie. Pozwala Mirandzie napisać list do matki, co ciekawe, ale odkrywa, że w kopercie jest mała, mała kartka z prośbą o pomoc i on rozrywa no u nich na jej oczach w gniewie, w ogóle szacunku już nie ma. Podczas rozmowy o sztuce i literaturze Miranda jeszcze bardziej e, zrażna e, Freddiego, który oskarża ją o e, chwila, bo teraz e, jak to było? E, el, eli, eli, eliteryzm. E, no. <laughs> Ale w ostatniej sekundzie już mi się przypomniało, świadczy, że nigdy nie, nie mogliby się przyznać w prawdziwym świecie. No. Więc następnie trzydziestego i rzekomo ostatniego dnia jej w niewoli Freddy przygotowuje w domu posiłek dla Mirandy i daje jej suknię. Na tę okazję podczas kolacji prosi Mirandę o rękę, zgadza się, ale Freddy wyczuwa jej wahanie. Miranda próbuje uciec z domu, ale on przypiera ją do muru w gabinecie i podaje jej chloroform, po czym kładzie się z nią w sypialni na piętrze, kiedy, kiedy odzyskuje przytomność piwnicy. No to yy, yy, <laughs> sorry, się zapewnia ją, że ją nie zgwałci, mówi jej, że zamierza ją zatrzymać, dopóki nie spróbuje je. Nie spróbuje się z nim, w nim zakochać. Pewnej nocy po kąpieli Miranda bezskutecznie próbuje go uwieść, ale on wyczuwa od niej podstęp. Kiedy Freddy eskortuje ją do, z powrotem do piwnicy podczas ulewy, i tutaj mamy najbrutalniejszą, najmocniejszą scenę z tego filmu z krwią jedyną, to wtedy Miranda bierze szybko tam podczas tej ulewy, chwyta ogromną łopatę i uderza go prosto w twarz, co nie jest nam pokazane, bo no, jak ona właśnie widzimy machnięcie jej łopatą, tylko że on jest schowany za murkiem i nie widzimy, jak właśnie łopata go uderza w twarz, ale widzimy po chwili jego twarz całą właśnie w, później we krwi, którą właśnie po uderzeniu w głowę Freddy wykorzystuje po, <laughs> późniejsze wahanie Mirandy i udaje mu się zaciągnąć ją z powrotem do piwnicy. Zaraz po ich walce przypadkowo rozbija grzejnik elektroniczny, co jest ważne. Miranda zostaje zamknięta w zimnej piwnicy. Jezu, zaraz, zaraz będzie dziesięć minut nagrania. Musiałem jeszcze dzisiaj jeszcze jeden film omówić, o nie.
Zamknięta, ona jest cała i właśnie rozbijają grzejnik, ona jest cała zamknięta, tam przemoczona, zimno w ogóle, jest totalnie, no, katastrofalne warunki się z tego tak naprawdę robią. Trzeba powiedzieć, podczas gdy Freddy otrzymuje pomoc medyczną, wraca trzy dni później, aby znaleźć Mirandę chorą na zapalenie płuc i udaje się do miasta po lekarza. Kiedy wraca, zmieniwszy zdanie co do lekarza, znajduje Mirandę martwą. Tadam, pierwszy trup w filmie. Tak, pierwszy trup w filmie. Czy to jest morderstwo? Hmm. W sumie, znaczy, czy on rozwalił? Yy, właśnie, bo to jest raczej bym, nie wcelowałbym to, że to jest morderstwo, a raczej przypadkowa śmierć. Yy, raczej bym nie stawiłbym tego morderstwa, raczej to jest moim zdaniem po prostu przypadkowa śmierć byśmy dali. No to Freddy, widzimy, zakopuje trupa pod dębą, czy jakimś innym tam cholerstwem. Chyba dębą to była. Na swojej posesji. Chwilę później Freddy przekonany, że Miranda sama sprowadziła na siebie swój los. Co mi się wydaje nawet prawdą. Bo naprawdę, no, już ona... Dobra, zaraz, zaraz to powiem. <laughs> Bo już zaraz, mamy już zaraz koniec filmu w sumie. Po, ponownie jeździ po okolicy, tym razem siedząc młodą pielęgniarkę na, w nadziei, że może odnieść większy sukces niż z innym typem kobiety. Tam, czyli mamy bardzo fajne zakończenie, czyli zakończenie jest złe, bo umiera nam w sumie główna bohaterka filmu, ofiara. Yy, I zły człowiek idzie szukać dalej. Ja wam powiem tak, no ona była czterdzieści, te, tam czterdzieści, nie czterdzieści, cztery tygodnie, co ja mówię, czterdzieści dni chciałem powiedzieć, bo tam chyba, yy, dobra, nieważne. I ona tyle właśnie tygodni ona, dobra, tam przesiedziała, dobra. I zanim już, już ona, no dobra, już by się nam naprawdę już fałszywie z nim zakochała, do, poszłaby do łóżka szybko tam, nie wiadomo co tam by się zrobiła, to ona tam jakieś szarpaniny z nim wchodziła, jakieś specjalnie jakieś agresje. To właśnie jest moim zdaniem lekko zepsute w tym filmie. Jej podejście, co ogólnie z jednej strony sobie mi się podoba, bo dzięki temu mamy złe zakończenie. Bardzo mi się to podoba, bo ja uwielbiam, jak w thrillerach, horrorach, dramatach jest złe zakończenie. Moim zdaniem to jest najlepsza rzecz świata. Oczywiście jak pasuje to do danego fabuły i tutaj jest fajnie, właśnie podoba mi się to, ale same dochodzenie właśnie i takie zachowanie, no no trochę by mogła inaczej to rozegrać i by uszła z życiem, ale no dobra. W ogóle ja wam powiem, co mi się właśnie tak rzuca w oczy w tym filmie, dlaczego go tak mówię, tak wyjątkowy. Znaczy wyjątkowy. Bo często jak mamy film o porwaniach ludzi, w trzymaniu w niewoli, no to tam często mamy po prostu mamy psychopatów, którzy tam albo chcą je zgwałcić, albo zamordować, albo nie wiem, złączyć mordę z dupą. <laughs> Kto wie, ten wie. A, A jednak no tutaj właśnie nie mamy w ogóle sadyzmu tak naprawdę. On jest właśnie bardzo dobry dla niej i po prostu chce mieć swoją wybrankę i chce razem z nią kolekcjonować motylki. No to jest bardzo prosta sprawa. No a, on, a ona właśnie tutaj ten film właśnie taki fajnie to jest, bo właśnie o to mi chodzi, chcę w kółko do tego dojść, że po tylu właśnie, bo zawsze mamy ten właśnie to psychopatyzm, a tutaj niby on jest, no bo jest to zły człowiekiem, no bo nie można, bo, no bo nie można porywać tak ludzi, porywacz ma w niewoli, ale on nie jest do końca zły. To jest właśnie to jest coś fajnego, takiego ciekawego, że nie mamy typowego tam jakiegoś psychopaty tam w ogóle, chce znęcać się, a chce po prostu miłość znaleźć. I dlatego robi no zły uczynek. Może nie jakiś tak okropnie zły, ale no jednak. I to jest właśnie coś ciekawego w tym filmie. Tak wam powiem, więc czy ja mam coś jeszcze do dodania? Coś miałem do dodania, ale zapomniałem. <laughs> Ale no jednak film dwugodzinny, wam powiem, naprawdę się go ciekawie ogląda. Jest to naprawdę dobra produkcja. Jest naprawdę z lat sześćdziesiątych w ogóle. Niby taki zwykły film, jakiś tam w ogóle kidnapping, a jest naprawdę dobry. Wam powiem i mówię, no nie bez powodu zgarnął tyle nagród. Jest naprawdę wart uwagi ten kolekcjoner, mimo że jest sześćdziesiątego piątego, to ile dzisiaj by miał lat? To jest pięćdziesiąt na pewno ponad. To naprawdę się dobrze trzyma i jest naprawdę dobrym thriller, thrillerem, dramatem. O, yy, ogólnie, bo on nie jest jako horror. Yy, nie, on jest jako thriller, dramat w ogóle i naprawdę się sprawdza, trzeba przyznać. Yy, ogólnie yy, z tego. O Jezu. <laughs> Bydlaczyłem się powodu, więc yy, co? To by było na tyle. Tyle. Dziękuję za uwagę. Do następnego odcinka i po prostu... A, i następny odcinek nadal zostaniemy w latach sześćdziesiątych. Cześć.